Cześć, witajcie w opowieści o aktorce, którą coraz rzadziej możemy widzieć w komercyjnych przedsięwzięciach, a przecież najbardziej znana była z takich ról jak na przykład Europa, Europa czy Pannach z Wilka. Jednak myśląc o Annie Seniuk, bo przecież o niej mowa, najczęściej kojarzy nam się jednak z Magdą z Czterdziestolatka, kultowego już serialu Jerzego Gruzy. I dzisiaj oczywiście nieco Wam napomknę o tym serialu, ale głównie opowiem Wam o życiu tej wspaniałej aktorki, a w jej życiu nie tylko zawodowym naprawdę działo się bardzo dużo i dzisiaj chyba raczej skupimy się na tej prywacie. Zaczynajmy więc. Anna Seniuk-Małecka urodziła się 17 listopada, czyli Skorpion, 1942 roku w Stanisławowie i jest polską aktorką teatralną, filmową, profesorem nauk teatralnych od 1998 roku, a także profesorem Akademii Teatralnej w Warszawie. A w 1964 roku ukończyła szkołę teatralną w Krakowie i w Krakowie również przez najbliższe lata mieszkała, ponieważ związała się z Teatrem Starym. Była piękną młodą kobietą, to też wielbicieli jej nie brakowało. Mówiło się o tym, że zawsze gdzie się pojawiała, pojawiał się z nią oczywiście wianuszek mężczyzn, którzy byli zainteresowani rozmową z nią, no i tym, żeby spędziła z nimi jednak trochę czasu. Jednym z tych mężczyzn był bardzo przystojny w owym czasie Jan Nowicki. Bardzo się natrudził, żeby pani Anna zwróciła na niego swoją uwagę, no i nie do końca mu się udało. Jan bardzo to przeżył, gdy jego platoniczna miłość związała się z innym. Aktor naprawdę nie mógł wybaczyć sobie, że aktorka nie dała mu szansy. No i później oczywiście ta niechęć przeniosła się na psztyfikanta, któremu jednak się powiodło. Wybranym szczęściarzem okazał się jakiś kurdupel z innej uczelni, którego z wściekłością nazywaliśmy Pomponem. Jednak w 1969 roku pani Anna rozstała się z Krakowem i wybrała Warszawę, gdzie związała się na wiele lat z Teatrem Ateneum. W Warszawie została już na stałe, a z Ateneum związana była do 74 roku. W latach 70. sama przyznawała: muszę powiedzieć, że bardzo lubię role komediowe, jeżeli czasem o czymś marzę, to właśnie o dobrej komedii. No i tych komedii trochę bywało, mimo że miała również predyspozycję na przykład w teatrze do grywania klasyki, ale od początku swojej kariery występowała również w filmach. Właśnie tak jak już Wam powiedziałam, porzuciła w wieku 28 lat Kraków dla Warszawy i wtedy posmakowała też dorosłego życia, ale w Krakowie zostawiła sporą część swojego życia prywatnego, a mam na myśli narzeczonego, który jednak dość szybko, trzymając rękę na pulsie, postanowił za narzeczoną przenieść się do stolicy.
Ale na niewiele się to jednak zdało. Oboje udali się wprawdzie do Urzędu Stanu Cywilnego, żeby ustalić datę ślubu. Ale potem okazuje się, jeszcze raz to powiem, że jak miłość na kogoś spadnie, to nie ma przeproś. Tutaj ta miłość już się czaiła, no i nie dotyczyła narzeczonego. Los chciał inaczej, postawił na drodze aktorki kompozytora Macieja Małeckiego. I to jeszcze nie koniec tej historii, bo ona jest naprawdę burzliwa, ale wtrącę Wam tylko, że w międzyczasie aktorka jako jedna z pierwszych w Polsce pokazała się nago na ekranie, a było to w filmie Kardiogram Romana Załuskiego. To był szok, szczególnie dla mojej rodziny. Zresztą nie tylko dla mojej, bo właśnie wychodziłam za mąż. Przyszli teściowie z niepokojem patrzyli na to, że skandalizująca kobieta dostaje się do ich rodziny, mówiła w wywiadzie. No dobrze, to wróćmy do tej historii. Jak zatem Anna Seniuk poznała swojego przyszłego męża? W sali prób czekał na mnie młody człowiek w niebieskiej koszuli. Był przystojny, ale za pierwszym razem nie zrobił na mnie wrażenia. Spotkali się później, jeszcze jesienią w 1970 roku, przy nagrywaniu programu telewizyjnego i coś zaiskrzyło. Pani Anna, mimo tego, że była związana, postanowiła pójść na randkę i na tej randce już padły nawet pewne deklaracje. Choć bliżej znaliśmy się zaledwie kilkanaście godzin, wymyśliliśmy, że pobierzemy się 13 lutego o godzinie 13. Trzeba było jednak temu narzeczonemu, obowiązującemu jeszcze, powiedzieć, że nic z tego, bo trafił się już nowy narzeczony. No nie było to łatwe, bo facet nie chciał się poddać i za wszelką cenę walczył o uczucie pani Anny. Potrafił godzinami stać pod jej domem, czekając niecierpliwie, aż wreszcie ją wypatrzy. Najgorsze jednak było to, co miało dopiero nadejść. Kiedyś przyczaił się właśnie pod mieszkaniem pani Anny, wbił do środka, no i podobno miał w zamiarze nawet zabić jej nowego narzeczonego. Dlatego para postanowiła za często się nie spotykać i w tym trudnym czasie aktorka musiała tęsknić do swojej nowej miłości. Zdecydowała jednak dla bezpieczeństwa wszystkich, że będą kontaktować się ze sobą jedynie telefonicznie. Dopiero gdy zagrożenie minęło, zaczęła myśleć o przygotowaniach do ślubu. Była jednak bardzo przezorna. Mając w pamięci zachowanie swojego byłego, jak to się dzisiaj mówi, czy też eksa, postanowiła, że powie dziennikarzowi, żeby opublikował taką datę ślubu, która była zupełnie różna od tej, która faktycznie była zaplanowana, żeby przypadkiem ceremonii nikt nie zakłócił. Rozsądne i przebiegłe. Stanęli na ślubnym kobiercu zaledwie 3 miesiące po nawiązaniu znajomości. Dla wielu osób ta decyzja była niezrozumiała, dość pochopna, ale pani Anna tłumaczyła ją dość racjonalnie. Chyba pomyślałam sobie wtedy, że z długofalowego narzeczeństwa niewiele dobrego wynika. Poza tym obydwoje z Maćkiem poczuliśmy, że to jest to.
Możemy przeczytać w biografii artystki. Później aktorka mówiła, że w tym czasie zdobywała popularność i wśród jej rówieśników, wśród osób z zawodu, z branży, panowało przekonanie, że należy przyjmować wszystko, a brak czasu nie jest najmniejszym problemem. Życie rodzinne też było zawsze do poświęcenia. Pani Anna miała na ten temat zupełnie inne zdanie i później wiele osób mówiło jej, że straciła przez to bardzo dużą szansę, a chodzi dokładnie o rolę Jagny w Chłopach, która była już dla niej przygotowywana, nawet kostiumy były już dla niej specjalnie odszyte. Ona jednak zdecydowała, że pojedzie w podróż poślubną. Chciałam pojechać w piękną i długą podróż i pojechałam do Bułgarii. Kostiumy były uszyte, wszyscy na mnie krzyczeli, że zwariowałam. To jedyna tak wyrazista postać kobieca w polskiej literaturze i drugi raz podobna okazja mi się nie trafi. Nie trafiła się, ale małżeństwo też nie zdarza się co dzień. Mówiła z rozbrajającą szczerością. Chociaż mówiło się, że później wielu reżyserów miało odgórny przykaz, by nie angażować jej do kolejnych filmów. 13 lutego 1971 roku wzięłam ślub, a 1 marca miały zacząć się zdjęcia, które miały trwać rok, okrągły rok. Wiosna, lato, jesień, zima. Wszystkie dni miałabym zajęte. Stwierdziłam więc, że wyszłam za mąż i chciałabym pojechać w podróż poślubną. Ta radość, chęć spędzenia tego czasu we dwoje były bardzo silne. Zresztą ta odwaga w wyrażaniu swoich decyzji i w podejmowaniu właściwie tych decyzji towarzyszyła aktorce bardzo długo. Bardzo często mówiła zdania, które były totalnie niepopularne, a jednocześnie później swoim dorobkiem udowodniła, że można łączyć i rodzinne życie, i życie zawodowe. Chociaż, jak to zwykle bywa, nie bez konsekwencji, ale o tym później. Ja nie jestem aktorką, która w przerwach gotuje obiady. Ja jestem kucharką, która od czasu do czasu grywa w filmie i teatrze. I faktycznie pani Anna jako młoda dziewczyna idealnie spełniała się w roli żony i partnerki oraz pani domu. Ale wiecie, jak to jest. Myślę, że tutaj jednak może powiecie, że co ja wiem, bo jeszcze młoda i jeszcze w ogóle nie hajtnięta, ale wydaje mi się, że jednak dobrze, jak jest ta równowaga, bo jak się poświęcamy dla kogoś za bardzo, to potem możemy najwyżej usłyszeć, że nikt nas o to nie prosił. I w sumie tutaj wygląda na to, że trochę tak było, pomimo że pani Anna naprawdę bardzo się starała, żeby dom był takim ciepłym miejscem, by stworzyć to ognisko domowe zarówno dzieciom, jak i mężowi, to nie do końca on odwzajemniał to zaangażowanie. I mimo że tak bardzo się starała, to nie traciła również wiary w swoją pracę i w międzyczasie pojawiała się w filmach, serialach, a także teatrze, telewizji. Wielką popularność oczywiście przyniosła jej rola Magdy z Czterdziestolatka, o której już wspominałam. W 1978 roku w Bilecie powrotnym, psychologicznym obrazie zagrała pierwszą dużą rolę filmową, chłopkę Antoninę, która z miłości do syna postanawia za chlebem wyjechać do Kanady. No i właśnie, te duże sukcesy odbijały się też negatywnie na związku pary, ponieważ Kiedy żona robiła większą karierę, mąż stwierdzał, że jego sukcesy są za małe i był, tak jak mówią świadkowie tej relacji, nieco zazdrosny. Oczywiście też obowiązki przy dzieciach sprawiały, że frustracja narastała. Przy dzieciach Grzegorzu i Magdalenie. Anna z trudem łączyła wszystkie swoje obowiązki, ale nie użalała się na swój los i nadal starała się sprostać wszelkim wyzwaniom. Gdy Maciej komponował, starałam się być bezdźwięczna. Najciszej jak umiała, uczyła się ról i zmywała naczynia. Nie chciała go rozpraszać. Pragnęła, by czuł się ważny, doceniony. Ale im większe sukcesy ją spotykały, tym większe było przygnębienie małżonka. No i problemy. Zawsze staraliśmy się z mężem rozmawiać, a gdy emocje wzbierały, szliśmy do restauracji. Nie wypadało wyjść czy trzasnąć drzwiami. W czasach napięć ile się nachodziliśmy do knajp, ile pysznych rzeczy zjadłam. Śmiała się Seniuk później w wywiadach. Ja myślę, że jeżeli coś dobrego ma z tych kłótni wynikać, to dobra szama zawsze łagodzi obyczaje. Mąż aktorki jednak po wielu latach niepowodzeń, mimo że żona starała się być dla niego perfekcyjna, wyprowadził się z domu i to do młodszej kobiety. Anna Seniuk wspominała, że bardzo przeżyła to rozstanie. Na domiar złego wykryto u niej również guza w piersi, ale jednak trzeba przyznać, że w walce z rakiem mąż nadal ją wspierał i mimo tej niefajnej sytuacji, która się między nimi wydarzyła, oni żyli nadal w dobrych stosunkach. Mogła liczyć na jego wsparcie w trudnych momentach. W latach 90. powróciła do Teatru Ateneum. Od 2003 roku pracuje w Teatrze Narodowym. Na pewno jednak choroba utrudniała jej pracę i sama mówiła później wielokrotnie, że bardzo czuje skutki choroby nowotworowej. Zostałam bez węzłów chłonnych w lewej ręce. Ciągle mam kłopoty z tą ręką. Trzeba chodzić na rehabilitację, na masaż, spać w takiej trójkątnej poduszce. Trzymać w czasie spania ręce do góry, nie dźwigać i takie tam. Okazało się jednak, że los również nie oszczędził jej męża. W 2008 roku zmarł jego syn z pierwszego małżeństwa, a później również jego partnerka. Anna nie zapomniała o nim w trudnej sytuacji i troskliwie się nim zajmowała. To, że coraz częściej się spotykali, to, że mąż zaczął rozumieć, jak bardzo dużym wsparciem przez wszystkie lata była dla niego żona, z którą nigdy się nie rozwiódł, postanowił chyba do niej wrócić. Para miała dzieci, wspólnych znajomych, więc siłą rzeczy nigdy nie zerwali kontaktu całkowicie. Jednak mówiłam Wam o konsekwencjach łączenia wszystkiego i chęci bycia perfekcyjnym we wszystkim. Pani Anna Seniuk powiedziała, że po latach uważa, że gdyby mogła, grałaby trochę mniej, bo niestety straciły na tym jej relacje z dziećmi. Gdybym była mądrzejsza, to grałabym zdecydowanie mniej. Umknął mi ten czas z dziećmi. Bardzo często musiałam zostawiać je wtedy, gdy mnie bardzo potrzebowały.
Dlatego teraz, kiedy może, bardzo często poświęca czas swoim dzieciom, Magdalenie, a także synowi Grzegorzowi Małeckiemu, który również jest aktorem. Przytulam moje stare dzieci, chociaż one bardzo się zżymają, ale traktuję je jak maluchy. Myślę, że zapamiętają tę moją spóźnioną czułość. Lepiej późno niż wcale. Przede wszystkim jednak aktorka stara się spędzać czas z wnukami, a ma ich czworo. Kto śledzi karierę pani Anny Seniuk do chwili obecnej, to wie, że niedawno przeszła metamorfozę, otóż dość znacząco schudła. A to wszystko dlatego, że lekarze zalecili jej taką metamorfozę, ponieważ coraz gorzej jej się było poruszać. Ten organizm, który dźwigał te nadprogramowe kilogramy przez lata, był już zmęczony i dziś pani Anna zachwyca figurą. Zrezygnowała ze słodyczy, potraw mącznych, mięso czerwone zastąpiła drobiem i rybami. Podstawą menu stały się warzywa, na deser owoce. Było trudno, ale efekt widoczny jest gołym okiem. I jak sama pani Anna mówi, ustąpiły bóle kolana, czuje się zdrowsza. Może cieszyć się życiem, a także wywiązywać się ze swoich obowiązków, w których tak naprawdę z wiekiem wcale jej nie ubyło. Wciąż jest jedną z najbardziej zajętych aktorek. Gra w serialu Leśniczówka, w Teatrze Narodowym, uczy aktorstwa studentów Akademii Teatralnej w Warszawie. Muszę sprostać ich młodzieńczej aktywności, śmieje się. W swojej karierze zagrała ponad 40 ról, w których również znalazły się na przykład słuchowiska dla dzieci. Dlatego jestem bardzo ciekawa, która z tych ról była waszą ulubioną. Oczywiście nie wymieniłam tutaj wszystkiego, no bo chyba to też nie o to chodzi, żebym tu wam recytowała filmografię, ale wiem, że jesteście ludźmi zorientowanymi bardzo dobrze w temacie, więc liczę, że tutaj mi napiszecie, która rola była waszą ulubioną. Dajcie suba, łapkę w górę, jeżeli dzisiaj sprostałam waszym wymaganiom. No i oczywiście, kochani, widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć!